Jesteśmy przy górnej stacji takiej słynnej, słynnej kanapy szóstki w Czarnym Groniu w Rzykach oczywiście. Pogoda jest niesamowita i dzisiaj pokażemy Wam, jak tutaj wyglądają właśnie warunki, co mówią ci, którzy przyjechali i lokalsi. Także zapraszam serdecznie na materiał.
No pięknie, super, rewelacyjnie, pogoda piękna, mało ludzi, najważniejsze, można poszusować troszeczkę, także polecam jak najbardziej.
Aha.
<laughs>
Takiej pogody chyba jak dzisiaj w tym roku jeszcze nie było.
Nie, nie, akurat nie. Tutaj jest naprawdę super, polecam każdemu, zapraszam.
<laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję.
Do widzenia, miłego.
Stok przygotowany rewelacyjnie.
Mhm.
Nie ma za dużo chętnych, no także polecamy.
To jest też in plus.
Oczywiście.
<laughs> Dobrze, miłego wypoczynku.
Dziękujemy.
Hej, jak masz na imię?
Mateusz.
Mateusz, powiedz mi, jak ci się jeździ dzisiaj na Czarnym Groniu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. A jakiego masz instruktora fajnego?
Mhm.
Sezon trwa w najlepsze. Jak tutaj w ogóle warunki wyglądają?
A dzisiaj wyjątkowo dobrze, jest pogoda, nie ma muld, mało ludzi, naprawdę na plus.
Aha.
No, powiem właśnie, że nie ma za dużo ludzi, także nie utworzyły się jeszcze muldy i sztruksik jest jeszcze w porządku.
A skąd przyjechaliście?
Przyjechaliśmy z okolic Chrzanowa, z Małopolski.
Ja zawsze polecam ten stok, bo jeździmy tu już kupę lat.
Mhm.
No były takie zachwiania z tym stokiem, ale jest kapitalny stoczek.
No, warunki są superowe.
Mhm.
Tak, pogoda ekstra.
Z Chrzanowa.
Z Chrzanowa. Kurczę, już trzecia osoba, która z Chrzanowa przyjechała.
<laughs> No to najbliżej mamy, jest naprawdę. Od jakiegoś czasu, jak jeszcze ten, no, po tych perypetiach tu zrobili ten odcinek, no to super, naprawdę, no nie jest, to jest sam raz, nie jest może za długi, nie jest za krótki, jest tak właśnie, to nie jest taka mała odległość, no.
Mhm.
A widzę po rejestracji, no tutaj Oświęcim, Tychy, super jest, no. Dobrze, tak, nie, naprawdę.
Jest gdzie pojeździć.
Tu jeszcze pamiętam, jak kolega kupę lat temu mówił, że jakimiś końmi dojeżdżali, on mówił praciaki, ja to nie kojarzyłem, nie, a teraz Jezu, no. Super, nie, naprawdę pełne uznanie. Dobrze, że takie jest, no. Wszyscy gdzieś mają w pobliżu, przecież nawet pod Krakowem gdzieś tam robią. I no nie mówiąc już o Beskidzie Śląskim, tam Wisła czy coś, ale tu naprawdę jestem pełen uznania i tutaj dlaczego? No przecież ludzie mają pracę, zajęcie, jak tej młodzież, tych dzieci widzę, to kurczę, jak fajnie, jak patrzę, takie brzdące jeżdżą. No i myślę, że tu sporo ludzi też ma zajęcie jakieś, no a w tych czasach przecież znowu nie jest tak o tą pracę łatwo.
Tak.
Tak, nawet jestem pozytywnie zaskoczony, bo jak widziałem tam w telewizji jakieś tłoki, korki, tam tego nie. I wczoraj sobie patrzyłem na kamerkę tutaj, patrzę, no niedziela, nie ma ludzi specjalnie, ale tak, ponieważ jestem już seniorem, mogę sobie <laughs> pozwolić wybrać. Przyjechaliśmy z kolegą, nie? Kolega tu troszkę jeszcze ma więcej lat, no to on sobie tu to mniej trochę jeździ. Nie, naprawdę, pogoda, no. Myślę, że w tej dobie pandemii to właśnie taki dodatkowy ładunek pozytywny, o, to jest właśnie to, że bo chyba psychika też ludziom siada, bo jak słyszę to i obserwuję, to na pewno się to przekłada na jakieś depresje, może mniej lub bardziej widoczne.
A na Czarnym Groniu można odpocząć.
Tak, tak, nie, naprawdę, pełen jestem uznania i nie im się to, nie widzę jakiś tutaj, żeby coś było nie tak, czy coś, jakieś tam. Nikomu nie zazdroszczę też, mają swoje biznesy, niech mają i dobrze jest. No.
Słuchajcie, moi drodzy, podsumujmy może ten materiał, czyli tak, świetna pogoda, świetne warunki, stoki świetnie utrzymane, atmosfera naprawdę niesamowita, bezpieczeństwo. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was właśnie tutaj na Czarny Groń, do Rzyk, gdzie oczywiście nuda się nie uda i jest naprawdę wspaniale, zima trwa w najlepsze. No cóż, amatorzy białego szaleństwa tutaj po prostu zakochają się w tych terenach. Pozdrawiam Was.